Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Przed nami trzeci odcinek, można powiedzieć w końcu trzeci odcinek, bo naprawdę mega długa przerwa, ale ona była spowodowana tym, że teraz taki był okres, były święta, czas z bliskimi, sprzątanie, gotowanie, później był Sylwester, zakończenie starego roku, podsumowanie go, wyznaczenie sobie celów na nowy rok, więc no to zajęło na pewno trochę czasu. No na dworze jest mega zimno, są przymrozki, tak jak widzieliście, ja pracuję pod gołym niebem, obok mam stodołę, która nie ma okien, drzwi, ciężko jest się schować przed deszczem, śniegiem lub wiatrem, łatwo o przeziębienie. Wiemy też, że na świecie panuje ta cała epidemia, więc no, trzeba dbać o zdrowie w tak ciężkich czasach. Ja miałem założenie, żeby wypuszczać filmik w momencie, gdy zdobędę materiał na następny. No to się teraz nie uda, bo w tym odcinku będzie materiał ten wcześniejszy, bo moje prace stoją. W momencie, gdy uda mi się jakoś ocieplić albo odizolować tą stodołę, jakieś kupić grzałki i praca ruszy dalej, no to będę na bieżąco już to wtedy nagrywał i wtedy ewentualnie zbierał materiały do przodu, tak jak sobie planowałem. A no teraz startujemy z tym, co mam, więc zaczynamy. Teraz przyszedł czas na pakę, trzeba było wszystko z niej usunąć, pozamiatać, później nitro wyczyścić, kleje, jakieś zabrudzenia, smugi, ładnie ją przygotować pod malowanie farbą okrętową. No i tak jak widzicie na filmiku, jest listopad, a ja robię w krótkim rękawku. Zaraz jest grudzień i jest mega zimno i nie można pracować, więc <laughs> to jest takie mega zwariowane.
Odwiedziła mnie Wiktoria. Nie ma to jak kobieta na placu roboczym, bo od razu wjechały ciasteczka, ciepła kawa, czajniczek, więc Wiktoria, wpadaj częściej, bo naprawdę było miło. A z okazji, że już przyjechała, no to zagoniliśmy ją do roboty i za zadanie miała oczyszczenie blachy z kleju po wcześniejszej reklamie.
Cześć do tego, że będziesz mnie nagrywał.
Ale bez głosu będzie i tak później głos będzie wyciszony i tylko muzyczka będzie i jak czyścimy.
No. Ale fajnie to schodzi, aż fajnie mi się to robi, taka fajna praca.
No widać, że robota idzie, nie?
No widać, że idzie coś.
No i
No ale powiem Ci, tutaj trochę ciężko, trzeba się trochę narobić, żeby to zeszło, ten klej. Nie jest takie. Co tutaj było?
Powiedziałem, że wyciszę ten głos, ale nie mogłem się powstrzymać, musiałem dodać to z głosem. Na samym końcu, jak Wiktoria się wystraszyła, no to podleciał do nas szerszeń. No skubaniec za każdym razem, gdy otwieraliśmy nitro lub farbę tą okrętową, no to podlatywał, sprawdzał, co to jest. Za godzinę znowu przylatywał w niespodziewany sposób, coś tam sobie robię na pace, o tu szerszeń obok, no taki duży, takie małe skrzydełka, ale jak nad uchem podleciał, to było słychać, że te skrzydełka mają moc, więc trochę stracha nam narobił. No co, na pace wyczyściłem każde zadrapanie, każde uderzenie, każdą rdzę, jaka była. Wszystko, wszystko ładnie zakonserwowałem. No i później z panem Zenkiem całą pakę i sufit pomalowaliśmy farbą.
Na tym zakończymy trzeci odcinek. Zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Także możecie nas odwiedzić na profilu instagramowym SportVanLife. Więc widzimy się niedługo już w czwartym odcinku. Wszystkiego dobrego. Na razie.